Od 9 lat wspólnie zmieniamy Sieradz. To niepodważalne fakty, które można zobaczyć w całym mieście. Przed nami kolejny etap niezbędnych do dalszego rozwoju Sieradza prac. Chcę dokończyć uruchomione już projekty, jak budowa bulwarów, rewitalizacja Parku Staromiejskiego, budowa kompleksu ścieżek rowerowych, remont wielu sieradzkich ulic, rozbudowa infrastruktury sportowej i zapełnienie stref ekonomicznych nowymi miejscami pracy. To nie obietnice, to gotowe i posiadające finansowanie projekty. Proszę Państwa o udział w wyborach i głos, który pozwoli na kontynuację zrównoważonych zmian w wielu obszarach życia naszego miasta. 21 kwietnia postaw na Sieradz.